Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o kolposkopii. Kolposkopia jest ważnym badaniem pozwalającym na wykrycie stanów przednowotworowych w obrębie szyjki macicy. Jest to badanie krótkie i bezbolesne. Kolposkopię najlepiej wykonać w pierwszej fazie cyklu, po zakończeniu krwawienia miesiączkowego. Pamiętaj, żeby na wizytę przynieść aktualny wynik cytologii oraz badania w kierunku HPV. Na dzień przed kolposkopią powstrzymaj się od współżycia oraz od stosowania środków dopochwowych. Kolposkopię wykonujemy na fotelu ginekologicznym. Ułóż się wygodnie i postaraj się rozluźnić. Następnie lekarz ginekolog wprowadzi do pochwy wziernik zwilżony żelem. Kolejnym etapem jest oglądanie szyjki za pomocą kolposkopu. Następnie lekarz obejrzy szyjkę po zwilżeniu jej roztworem kwasu octowego, a na końcu po zwilżeniu jej roztworem jodyny. Roztwory te wybarwiają zmienione chorobowo zmiany w obrębie szyjki macicy. W przypadku stwierdzenia nieprawidłowości lekarz zazwyczaj decyduje o pobraniu wycinków do badania histopatologicznego. Zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału na YouTubie oraz Facebooku. Zapraszam Cię do Centrum Medycznego Sonokard.